Видишь, там тела окровавленные, самого себя весь горишь, тело в дырках от гвоздей, от шурупов всяких.
Widzisz ciała we krwi, sam się palisz, cały podziurawiony jakimiś gwoździami, żelastwem.
В этой бомбе были гвозди и металлические вещества.
W tej bombie były gwoździe i jakieś żelazne świństwa.
У меня живот весь, рука, там ноги сгорели.
Brzuch miałem cały taki, nogi spalone.
Ну, сейчас как бы проходит.
Teraz już mija, ale na początku bałem się na siebie patrzeć.
Сначала я сам боялся. Потом я был еще с другом.
Byłem tam z kolegą.
Я не мог успокоиться, я не знал, что с ним.
Straciłem go z oczu, nie wiedziałem, co z nim się stało.
Na 28 zabitych i 120 rannych w dyskotece pod Tel Awiwem większość to uczniowie ze szkoły Szewacha.
Мама узнала меня по телевизору, когда снимали все это.
Mama poznała mnie po butach.
Несли раненых на носилках.
W telewizji pokazali, jak nas wiozą na noszach.
Меня мама узнала по трусам, по ботинкам.
Więc ona poznała moje buty i szorty.
У меня телефон в кармане взорвался.
Komórka mi wybuchła w kieszeni.
И там одна женщина дала мне позвонить домой.
Jakaś kobieta dała mi swoją, żebym zadzwonił do domu.
Я ей сказал, все нормально со мной, ничего не случилось.
Dzwonię i mówię, że wszystko w porządku, nic mi się nie stało.
Я говорю, меня просто везут в больницу проверки делать какие-то.
Przywieźli mnie tylko do szpitala na jakieś badania. Przecież nie będę jej mówił, że cały leżę we krwi.
Я же не могу ей сказать, там, я весь лежу в крови.
Some of the children are afraid to come back to school, and that's what we do.
Niektóre dzieci boją się wrócić do szkoły. My próbujemy przywrócić je do życia, rozmawiając z nimi o tym, co się stało.
We are trying to put them back to life, talking about things and doing more sort of cognitive psychology and giving them hope.
Stosujemy terapię Cognitive Psychology, żeby im przywrócić nadzieję.
Ja myślałam, że tutaj będzie spokojnie, wiesz, tylko wszystko to idzie takie z Rabin, z Arafacie, to Rabin nie ma, to będzie, nie wiem, stąd ten rok się był z tą intifadę, wszystko mi się, co ja myślałam, że idziemy do PiS, do pokoju.
Do pokoju, będzie już spokój, będzie spokój to teraz jest. Nie widzimy wyjścia z tej sytuacji. To jeszcze raz będzie dolfinarium, to jeszcze raz jakiś autobus, to jeszcze raz my tam wejdziemy i zabijemy też. My to też tam zabijamy, nasze wojsko. I to jest takie bez sensu, bo za rok, za dwa, za pięć, za 10 lat to się skończy to, że będziemy, podpisze się jakąś umowę, się będzie... A do tego czasu tyle ludzi się zostanie umarło, zabije się. Bez sensu. To jest, co jest depresyjne.
Ty nie złoj.
Nie jesteś zły?
Ну, мы же не арабы, не звери.
Przecież nie jesteśmy Arabami, zwierzętami. Chcesz się zemścić?
Что, все хотят отомстить?
Wszyscy chcą zemsty.
Нет, это невозможно простить.
Przecież czegoś takiego nie można wybaczyć.
Это уже инстинкт. Я захожу в автобус, и я сразу уже смотрю по сторонам, даже не думая об этом.
Instynkt. Kiedy wsiadam do autobusu, podświadomie od razu rozglądam się dookoła. Ale czy to strach?
Ну, страшно, не знаю, мне уже не страшно.
Chyba nie.
Я уже просто махнула на все это рукой и сказала, если написано, что что-то будет у меня, вот там вот что-то будет, и с этим ничего поделать.
Ja już się nie boję. Już machnęłam na to ręką i mówię sobie, jeśli jest mi pisane, że coś ma mi się stać, to się stanie, nie ma rady.
Мы смотрим и по лицам, и пауки, неопознанные сумки, на улице.
Rozglądamy się po twarzach, po torbach, po samotnie leżących bagażach, wszędzie.
Говорят, как узнать
A jak poznać takiego typowego człowieka, który może to zrobić?
типичного такого человека, который может такое сделать, это говорят, что у него должна быть довольно, ну, во-первых, арабское лицо и голова намного меньше, чем само его туловище.
Mówią, że po pierwsze musi mieć arabską twarz i głowę dużo mniejszą niż tułów, bo bomby zawsze mieli pod marynarką czy pod swetrem.
Потому что бомбы у них у всех всегда находилась где-то в пиджаках или в свитерах.
Oni mają w sobie coś takiego.
Вот в них есть что-то, что, ну, видно, что, во-первых, они ведут себя среди израильтяне очень нервно, потому что они знают, что их все время обследуют.
Przede wszystkim wśród Izraelczyków zachowują się nerwowo, bo wiedzą, że są obserwowani.
So, how do you decide when to stop?
Jak decydujecie, kogo zatrzymać?
Right now, we're not going to get into that. We're not going to explain anything, how we do what we do.
Nie będziemy wchodzić w takie szczegóły, tłumaczyć co i jak robimy.
What you're just showing now is the machine itself, giving you a dry run about the machine, about how the machine works, and how we use it in a big picture.
Chcemy pokazać tę maszynę, jak działa. Detale, kogo łapiemy, a kogo nie, to już kwestia operacyjna i nie będziemy o tym mówić.
The specifics about who we pick and who we not pick, we won't be talking about that. But we don't,
Why?
Dlaczego?
so that's things that are better left for us to know so that we can continue doing the work that we have to do.
Bo dla rezultatów naszej roboty lepiej, żebyśmy tylko my to wiedzieli. Stawiamy na pomoc ze strony ludności.
We get calls all the time, every day,
Codziennie dostajemy telefony, sygnały, tysiące sygnałów w ciągu miesiąca, ponad 100 tysięcy rocznie o podejrzanych przedmiotach albo osobach.
thousands during a month. We can get up to over 100,000 a year on specific calls for suspicious objects that are in the area.
Jeśli ktoś widzi coś czy kogoś podejrzanego, natychmiast zwraca się do funkcjonariusza i mówi: patrz, to jest ktoś nietutejszy.
Civilians who know that area will call the police and say there's something here, a suspicious person in the area, a person who will say to a policeman, look, that person doesn't belong here. So we have a good cooperation, but not only at that level.
Współpraca jest też na innym poziomie. Kiedy coś się stanie, obywatel wie, jak ma się zachowywać.
Cooperation with the citizens and the police in Israel is also at the level of when something does happen, the citizens know that they shouldn't bother the police, they shouldn't help, shouldn't, hinder the work of the policeman.
Nie utrudniać pracy policji, stosować się do poleceń w czasie alarmu bombowego, udzielać pomocy rannym w razie zamachu.
And what they do is they'll close the area, let the policeman do their work, help us with the wounded. People will take the wounded and help the ambulance corps who comes.
לא למטה בבקשה, אני מבקש מכולם למטה. תרדו למטה, לא לעבור בבקשה, בנות לא לעבור. למטה בבקשה. כולם אחורה בבקשה, אדוני, לא לעבור.
Somebody's gonna check it. The guy from the bomb squad. The guy from the bomb squad is gonna check the bag out.
Co teraz robicie?
No,
Saper sprawdza podejrzany przedmiot. W samochodzie? Nie, na przystanku. Czy będzie go tu wysadzał w powietrze? Na razie sprawdza.
If we have a situation on Nevi'im Street, which was about 2 months ago with the suicide bomber, the policeman noticed that there was something strange about the behavior of that suicide bomber who blew himself up.
Jakieś 2 miesiące temu na ulicy Newim mieliśmy zamachowca samobójcę. Zauważyliśmy, że zachowuje się podejrzanie. Ale to właśnie cywilny obywatel zadzwonił na policję.
But it was also civilians who called into the police and said, look, there's something suspicious here.
Uważajcie, tu jest coś podejrzanego.
So we have both the... Well, what happened was the policeman approached the two border policemen, the border policemen approached the suicide bomber, and he blew himself up as they approached him and started checking him.
Udało się uniknąć zamachu? Niezupełnie. Kiedy dwóch policjantów podeszło do zamachowca, wysadził się w powietrze. Wybuch bardzo ciężko ranił jednego z funkcjonariuszy.
The first policeman was very critically.
W ostatni poniedziałek dwoje policjantów ze Straży Granicznej, kobieta i mężczyzna, ochraniało rutynowo przystanek autobusowy, kiedy z pędzącego samochodu w stronę autobusu padły strzały.
If we're talking about what happened this week in the Givat Tzarfati, the border patrolman there, a border policewoman, a border policeman was stationed there to protect citizens the way we see them buses and bus stations.
Nasi zareagowali natychmiast, zabijając terrorystę na miejscu.
Actually, as the shooting started to occur, they responded immediately and actually succeeded in stopping the terrorist attack by killing the terrorist.
Еще больше болит за тех детей, которые вот погибли, 14 и 16 лет.
Jeszcze bardziej mi żal tych dzieci, które zginęły 16 i 14 lat, biją i zabijają.
Что сделали эти дети, чтобы они должны были ложиться уже в землю?
Takie mamy życie.
Бьют и убивают, бьют и убивают. Такая система жизни наша. Вот так. И с этим надо жить.
Czasami już nic ci się nie chce.
И это очень сложно. По-моему, даже уже порой ничего не хочется.
Wstajesz i myślisz tylko, jak przeżyć dzień.
Вот встаешь, чтобы кто-то о чем-то думал, что существует мир, концерты, интересы.
Zapominasz, że są w życiu jakieś piękne rzeczy, koncerty.
Человек просто забывает обо всем этом.
A tu jest nasze miejsce, kawałeczek ziemi, maleńki jak paznokieć.
Но наше место жизни — это тут, это наш кусочек земли.
A i tu nie dają nam żyć.
Такой маленький, которого нам тоже не дают в нем спокойно жить. Такой крошечный, как ноготок.
This is the number of attacks per month.
Jest wykres liczby zamachów w miesiącu. Największa to 1100.
It averages, the high is about 1,100.
Czego?
1,100 attacks. That includes all attacks.
1100 zamachów łącznie w jednym miesiącu.
Everything from shooting attacks on soldiers, shooting attacks on civilians, all attacks in the course of a month.
Ostrzał cywilów, ostrzał żołnierzy, bomby. Wszystko razem.
We are now averaging about 20 attacks a day.
Mamy średnio 20 zamachów dziennie.
20 attacks a day. That means shooting attacks, shooting at soldiers, explosive device, shooting on civilians in the Green Line, suicide Everything.
W tym strzelanie do celów wojskowych, cywilnych itd.
An attack is one event where they use a lethal weapon to, as of today,
Zamach to kiedy przeciwnik używa broni śmiercionośnej przeciwko ludziom. Na dzień dzisiejszy 194 Izraelczyków zostało zabitych, z czego 141 to cywile.
194 Israelis have been killed. 141 of them are civilians, and 53 are either soldiers or police.
Reszta to żołnierze lub policjanci.
That means about 3/4 of the people, of the Israelis killed, were civilians.
To oznacza, że 3/4 zamachów wymierzone jest przeciwko ludności cywilnej.
You can do it, yeah. So you can see, it's important for you to see here. This is the checkpoint.
To jest punkt kontrolny.
This is the end of Jerusalem, beginning of Bethlehem, Area A, Palestinian Authority, Israel.
Tu kończy się Jerozolima, a zaczyna Betlejem. Tam autonomia palestyńska, tu Izrael.
Who is going there?
Kto jest w tej karetce?
איפה בירושלים?
To ten, który otworzył ogień.
פתחנו אש בירושלים עד שחייל
W Talpiot. Oddajemy zwłoki jego rodzinie.
פה בתלפיות.
Rozpoznali go w kostnicy i teraz go odbierają.
יופי.
הגיעו שני אנשים מהמשפחה שלו, נכנסו, זיהו אותו באבו כביר ועכשיו חזרו סיימנו את המעבר גבעה שלו היה
יופי, יופי, יופי. אוקיי. יופי, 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 יופי. Okay, I'll explain to you what he said. Around Bethlehem, Tunnel Road.
Yes.
Okay, you'll see that from Gilo, but what used to happen is until 1995,
כוכב טלוויזיה.
You don't control cars.
Nie sprawdzacie samochodów w środku?
You don't control what is inside the car.
It depends. You do
Zależy.
by the face, by the behavior.
Wybierasz po twarzy, po zachowaniu.
You check. You cannot check every car.
Nie możesz sprawdzić każdego samochodu.
Can go. Not every car.
Na chybił trafił.
You can check, but nobody will go inside Jerusalem.
Nie każdy samochód.
There will be a line until.
Mogę sprawdzać każdy, ale wtedy kolejka byłaby do Hebronu.
But you never know what do they have in the car.
Nigdy więc nie wiesz, co mają w środku.
No, you can see by eyes.
Poznajesz po oczach.
Most of the people do shopping in Bethlehem.
Większość z tych ludzi jedzie na zakupy do Betlejem.
Many people have here home, inside Israel home.
Wielu z nich ma domy tu i tam, jeżdżą do rodziny. Wielu ma obywatelstwo izraelskie i izraelski meldunek.
Most of them are Israeli citizens that has also home here and also home in Israel.
Szczęśliwej drogi.
נסיעה טובה.
What language do you speak?
W jakim języku z nimi rozmawiasz?
Hebrew,
With them? They speak,
English, Hebrew, some kind of Arabic.
Po hebrajsku, po angielsku, trochę po arabsku.
They don't know Yiddish.
Jidysz nie znają.
but they know Hebrew?
A hebrajski znają?
Yes.
Tak.
They stop knowing Hebrew when you ask the difficult question.
Ale przestają znać hebrajski, kiedy zadajesz im trudne pytania, kiedy pytasz, gdzie masz zezwolenie?
Then they don't know. When you ask them where is the permission, I don't understand.
Od razu masz odpowiedź, nie rozumiem.
But it's okay.
And my mother, they speak Yiddish, Eitan,
What's your name?
Moja matka mówi widisz, ona jest z Polski, z domu Fidling.
Strasberg, Findling. They were in Poland, Findling, the family name.
Where from?
Before the Holocaust, they lived in Poland, and in the Holocaust, almost all of the family died.
Jej rodzina wyjechała przed wojną. A rodzina ojca prawie cała zginęła w Holokauście.
And my grandfather, he survived the Holocaust, and they came Israel
Tylko mój dziadek przeżył i przyjechał do Izraela.
Where did he survive?
Gdzie przeżył zagładę?
in Auschwitz.
W Oświęcimiu.
It's important to see here is how close everything is and how we all live really together.
Trzeba zobaczyć, jak jesteśmy blisko siebie, że żyjemy naprawdę razem.
So for example, if people aren't allowed, don't have permits to come through here, they can just take a walk, and they do through the hill and walk across.
Jeśli na przykład ktoś nie ma pozwolenia na przejście tutaj, przechodzi dookoła pieszo przez góry. Tam jest otwarta dzielnica Gilo.
And you'll see, especially when you look at Gilo, the whole area is open, just like you can see here, it's open between Beit Sahour and Har Choma.
Z tej strony widać, że między Beit Sahur i Harhoma jest otwarta przestrzeń. Tu jest punkt kontrolny, ale poza tym nie ma nigdzie granicy.
The whole area is just like that. This is the checkpoint, but everything else, there is no border. You don't see, I mean, you don't see here a fence, and you don't see on this side either a fence.
Ani z tej, ani z tamtej strony nie ma przecież żadnego ogrodzenia.
But that's how it is, and that's really how it looks along all of the green line, which divides the West Bank and Israel.
I tak właśnie wygląda cała zielona linia, która oddziela zachodni brzeg od Izraela.
Also on the other side, after you get to the north of Jerusalem, the edge, edge, edge of Jerusalem, after that's already the West Bank.
Od północnej strony Jerozolimy też rozciąga się autonomia palestyńska. Bez żadnego ogrodzenia.
And there too, no fence, and it's open area.
Wszystko jest otwartą przestrzenią.
Szukamy tego bazaru, gdzie bomba była, gdzie był wybuch.
A u nas to ciągle jest, <laughs> który wybuch, proszę pani. Więc to jest Machane Jehuda, to jest rynek i tutaj co roku jest wybuch. Człowiek się przyzwyczaja.
Do wszystkiego.
Dlatego, że są różne nieszczęścia. Terror ma to do siebie, że politycy go używają, żeby nas straszyć. Bo więcej ludzi ginie na drogach niż w aktach terrorystycznych. Ale jest za tym nienawiść. Jest coś takiego, co psychicznie działa na ludzi.
Myśli pani, że to nie jest tak straszne jak...
Nie, to jest, ja jestem wyjątkiem. <laughs> To większość ludzi ulega tej psychozie strachu, bo to bardzo łatwo jest. No jest rzeczywiście realne niebezpieczeństwo, ale żyć jest niebezpiecznie.
חלוקת סלי מזון לכל משפחות הזקוקות ארגון מסביר פרסון.
You know Chelm? Chelm, the Polania.
Zna pani Chełm? Chełm.
The city.
Yes, yes.
Miasto Chełm, tak. On jest z Chełma. Pan?
<laughs> The joke.
Nie, nie, to taki żart.
No, <laughs> my mother's from Warsaw.
Moja matka była z Warszawy.
Long time ago.
Dawne czasy.
Był pan tam? Nie. Robimy tu reportaż o zamachach terrorystycznych, środkach bezpieczeństwa.
We're both on the Mishmar Azrachi.
My dwaj jesteśmy w Straży Obywatelskiej.
We do security patrols.
Chodzimy na patrole.
Yes.
To taka cywilna służba bezpieczeństwa.
It's civilian patrols, both of us, yeah.
What do you do, like security?
We look around, see if it's suspicious objects or possible problem areas, if there's anything that could be a possible terrorist, planting something or doing something, then we report it to the police.
Chodzimy, patrzymy, a jak zauważymy coś podejrzanego, zawiadamiamy policję.
Excuse me, do you know where the bombing was, the attack here in the market?
Czy wie pan może, gdzie tu był zamach? Który ma pani na myśli?
The
Wiele zamachów było w Izraelu.
last one on those was the...
Ten ostatni. To tam. Hej, bierzcie szybko bułeczki. Szabas się zbliża.
Place where the bombing was.
Po angielsku proszę. Angielski nie. Francuski. To proszę po francusku. Francuski też nie.
You are not afraid to stay here, to work here?
Szukamy miejsca zamachu. Nie boicie się tu pracować? Nie, co tu się bać? Bomby są wszędzie w tym kraju. Czy pojedziesz tu, czy tam?
You can get used to it?
Przyzwyczailiście się? Jasne.
دو حسن نصر الله ببن لادن.
Idź tam, Hassan Nasrallah, Bin Laden.
اثنين.
Tamci dwaj.
And you?
A ty?
You
Yeah.
Ty?
in this Hamas.
A ten to Hamas.
And what about you?
A kim ty jesteś?
You
Ty?
بن لادن, yeah.
Bin Laden, dobra?
No.
Nie, nie.
סתם בצחוק.
Żartowałem.
Are you Jewish?
Jesteś Żydem? Nie.
Palestinian?
Yeah.
Palestyńczyk? Tak.
You live here in Jerusalem?
Mieszkasz tu w Jerozolimie? Tak.
It's okay?
Żydzi Palestyńczycy, okej?
Last bombing, where was it?
Bomba.
Boom.
Tutaj.
It was here?
Czy to było tu, ten ostatni zamach?
The last bombing was here?
Tak, ale proszę mnie nie filmować.
Can you...
Mój ojciec był tu ciężko ranny i nie chce robić widowiska.
You see people?
Niech pani popatrzy na tych ludzi.
People are afraid, are coming. You can't see Thursday the market like this.
Ludzie boją się tu przychodzić. Nie tak wygląda bazar w czwartki.
You have your security, you have the police, Mishmar HaGvul, but if somebody wants to make something,
Zawsze było tu pełno ludzi, mamy tu ochronę. Ale wie pani, jak ktoś chce coś zrobić, to na terrorystów nie ma rady, jak w Ameryce.
the market is, you know, open.
A bazar jest otwarty.
No опасно.
No co niebezpiecznie.
Как будто играешь в русскую рулетку.
Jakbyś grał w rosyjską ruletkę.
Русская рулетка, слышали такое?
Wie pani, co to rosyjska ruletka?
Так вот. Сегодня здесь взорвалось, завтра там.
Dziś tu wybuchnie, jutro tam.
Сюда привыкаешь, что поделать, жить там надо.
Przyzwyczaisz się. Co zrobisz?
A зачем? Почему рисковать?
Żyć trzeba. A po co tu ryzykować?
Так, а в России тоже
W Rosji też przecież niebezpiecznie.
опасно жить, там тоже чеченцы взрывают.
Czeczeńcy podkładają bomby.
Во всем мире опасно, не только здесь.
Na całym świecie jest niebezpiecznie, nie tylko tu.
Так что так.
Od tego nie uciekniesz.
От этого никуда не денешься. Это жизнь.
To jest życie.
I'm not angry.
Terrorist, no terrorist, I don't care.
Terroryści, nie terroryści. Ja się nie przejmuję.
All the people Israeli happy.
Ludzie w Izraelu są szczęśliwi.
You understand me?
Rozumie pani?
Okay. סליחה,
But
תשאל אותם.
you are not afraid of bombing here?
Nie boicie się, panowie, że tu bomby wybuchają?
Why?
Czemu?
It's my house.
To mój dom.
Yes, I don't afraid.
Nie boję się.
I happy. You welcome to Israel all the time.
Ja jestem szczęśliwy, zapraszam do Izraela, zawsze, wszystkich.
Everybody, very nice.
Tu jest bardzo pięknie.
Wjeżdżamy do strefy Gazy. Tu, na ziemiach palestyńskich, pomimo wielu protestów, żydowscy osadnicy budują swoje osiedla. Tu najczęściej padają strzały.
Come.
Dlaczego tu przyjeżdżasz?
Money.
Pieniądze.
Israel, you're not millionaire, you
W Izraelu,
understand? No.
jak nie jesteś milioner, jesteś nikt, rozumiesz?
Yeah.
Tak.
Is it very dangerous to go there?
Czy to bardzo niebezpiecznie tędy jechać?
Yeah.
Tak. Dlaczego?
ערבים, ערבים, פיו, פיו.
Arabowie, Arabowie.
קטיושה.
Pam, pam, Katiusza.
קלצ'ניקוב.
Kałasznikow.
My mother from Libya, from Gaddafi.
Moja matka z Libii.
My father from Bin Laden.
Kaddafi. Mój ojciec od Bin Ladena.
No, Jews.
Jesteś Arabem? Nie, Żydem.
Why do you stay in Israel?
Dlaczego mieszkasz w Izraelu?
Where I go?
A gdzie ja pójdę?
This my country.
To mój kraj.
It's not good in Libya?
A w Libii niedobrze?
No. Gaddafi kill.
Kaddafi zabija.
Who?
Arab, Arab. צלם, צלם.
Patrz, Arabowie.
Potatoes.
Kartofle.
What happened?
Co się stało?
Three bombs fell just 5 minutes ago.
5 minut temu spadły 3 bomby.
Where?
Gdzie?
Here in Neve Dekalim, there's one in the high school for girls and one next to the kindergarten.
Tutaj, w Neve Dekalim. Jedna na boisku szkolnym, jedna koło przedszkola.
Is anybody hurt?
Czy są ranni?
We don't know yet. We are going to check.
Nie wiemy jeszcze. Dzwonię.
To moździerz. Tu spadł pocisk.
In his bedroom.
Odłamek wpadł do sypialni.
וכשאני מצלצל לאולפנה,
Dzwoniłem już do żony, a syn jest w wojsku. Tam przynajmniej jest bezpieczny.
תסביר לה שהבן שלי כרגע בצבא, אז הוא לא.
His son is in the army now.
תגיד לו שכנראה שם יותר בטוח.
We were having a memorial service for our teacher, Miri Amitai, who was murdered just today on a bus.
Obchodziliśmy właśnie rocznicę śmierci naszej nauczycielki. Równo rok temu moździerz trafił w autobus.
Mortar flew into the bus, blowing her apart.
Nauczycielka zginęła na miejscu, a trzy uczennice straciły nogi, trzeba było je amputować.
Her neighbor, Gabi Bito, and three of the children who then lost their legs and had to have legs amputated.
To był horror.
It was a horror that day.
Mimo wszystko decyduje się pani tu zostać.
I'm not leaving, not at all, because we will not leave.
Nie zamierzam stąd wyjechać.
We've been thrown out of every single country we have ever lived in.
Wyrzucano nas ze wszystkich krajów, gdzie przedtem mieszkaliśmy.
I will not leave. I will not pick up my bags and have to run away once again, like my parents and my grandparents and great-grandparents had to do.
Nie zgodzę się znów zabierać swoich manatków i znowu uciekać, jak musieli uciekać moi rodzice, dziadkowie i pradziadkowie.
I won't do it.
Ja nie wyjadę.
As you see, it's a wonderful place.
Proszę zobaczyć to cudowne miejsce, te wszystkie piękne pokoje, wspaniałe ogrody.
You can see all those rooms, a lovely place with the gardens and lovely rooms. But unfortunately, people are not coming because they are afraid because of all of the Palestinian terror.
Niestety ostatnio nikt tu nie przyjeżdża z powodu palestyńskiego terroru.
Until the last element, the situation was very silent, peacefully.
Do czasu ostatnich wydarzeń to było bardzo spokojne, ciche miejsce.
Arab works here in the rooms, in the kitchen, all in this motel.
Arabowie pracowali w tym motelu w kuchni i w pokojach. Mamy nadzieję, że ta sytuacja się skończy i ludzie znów będą tu przyjeżdżać jak dawniej.
And we hope that the end of the situation will come again, and people will start to come here as the past.
לך לשם, לך לשם. באמת בוא יותר אחיזה, ידיים צעירה, סתני תכנס. להוציא אני המפקד. אתה מחנה תוצא.
Ciekawie tu? Bo nam nudno, nie ma co robić.
Хочется, чтобы экшен был.
A co by się chciało robić? Chciałoby się jakiegoś action. Takie rzeczy.
Зверьё они все, извините, что я так говорю.
Nie strach?
Но...
Arabowie zaleźli nam za skórę.
Ну, слышишь по телевизору все время то, что взрывают, здесь взрывают, там люди погибают.
Zwierzęta, przepraszam za wyrażenie, ciągle słyszysz w telewizji, że znów podłożyli bombę, ludzie giną.
Злит. Ты хочешь пойти что-то сделать, помочь своей стране.
Chciałoby się pomóc swojemu krajowi.
Все.
Nie boisz się?
Иногда бывает, так, нормально.
Czasem się zdarza. Nic takiego. Kiedy?
По ночам, когда здесь стоишь, и ветер в ушах звонит.
Kiedy w nocy stoisz, a wiatr w uszach gwiżdże.
שואלת אם מפחיד או לא.